Krzysztof Hołowczyc powołał HołowczycManagement i objął opieką dwóch młodych kierowców rajdowych. W podolsztyńskim lesie mieliśmy okazję uczestniczyć w zajęciach praktycznych. Krzysztof musi darzyć młodzież dużym zaufaniem, skoro siada na fotelu pilota, a wiemy, że niełatwo go do tego namówić. Wojciech Zaborowski, Krzysztof Hołowczyc i treningowy Mitsubishi Lancer Evo 4.
Nigdy nie zostawaj grząskim za długo, bo nie masz pewności, czy później wjedziesz na swoje miejsce. Szczególnie w grząskim, no bo wiadomo, asfalt to są inne prawa. Szerzej zostań, jeszcze, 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 śmielej i dopiero tu jest zejście na punkt styku. W ogóle nie redukujesz. To jest zbędne to, co zrobiłeś. Masz taki moment obrotowy, że ten samochód i tak z dołu ci ciągnie. I masz później spokojniejszy odjazd. Wiesz, o co chodzi? Jak już jesteś na wysokim biegu, to on ma chęć jechać, a nie czeka. Zdecydowanie za wcześnie hamujesz, cały czas. Śmielej dochodź po prostu na zbója bardziej. Już taką większą dynamiką do zakrętu. Śmielej.
Bo ja jeszcze tak nie znam.
Wiem, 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 to jest niebezpieczne miejsce. Widzisz, pochylony jest zakręt w drugą stronę. Będziesz zawsze miał tendencję do zjeżdżania. A tamte drzewo woła, chodź do mnie. Poważnie. Tu szeroko, śmielej i teraz tu już jest punkt styku taki dłuższy, że jak gdyby nie na krótko, tylko tak ciągniesz, żeby do tego zakrętu być ustawiony. Widzisz, on też jest źle pochylony. Tu możesz dłużej, bo to z dużej trąby możesz na dłuższym przeciwskręcie zostać, żeby się dohamować w ogóle bokiem. To musi być, wiesz, jak gdyby ty jesteś pociskiem, który musisz w tym tunelu skierować w dobrą stronę. Tak jak gdyby staraj się i wypatrujesz punkt daleko, który jest twoim punktem, który cię interesuje, do którego musisz dojechać, wiesz, w jak najkrótszym czasie i jak najbezpieczniej. Nie puszczaj kierownicy, Wojtek. Kręcisz cały czas. Masz dosyć przyzwoite przełożenie, że nie musisz robić, wiesz, gwałtownych parę ruchów. Cały czas tylko ciach, ciach. Miękkie, spokojne ruchy. Bo cię kiedyś to zawiedzie, puszczenie kierownicy. Takich furtek się nie boisz. Jedziesz po całości. Bo zobacz, tu masz się gdzie oprzeć. Nawet gdyby coś, to tyłem o bandę i ciągniesz dalej. Wiesz, że ratujesz się zawsze gazem. Szczególnie jak zaczyna się ślizgać, zaczyna obracać auto, to wtedy gaz jest najbardziej pomocny.
Wszystkie niebezpieczne miejsca z większą rezerwą jedziesz i tak powinno być.
Spytaliśmy Krzysztofa, skąd wziął się ten pomysł.
Już dawno temu, to było ładnych parę lat temu, zastanawiałem się, co zrobić, żeby młody, zdolny zawodnik mógł w odpowiednich barwach, w odpowiednim stylu, w odpowiedniej jakości wyjechać i mieć szansę na ściganie się no, o najwyższe laury. I cóż, no taki pomysł powstał. Oczywiście, jak zwykle, jeżeli jest pomysł, to jest Andrzej Kalitowicz. Doszliśmy do takiego wniosku, że trzeba coś takiego zrobić, żeby sponsorzy mogli bezpiecznie inwestować, żeby zawodnicy mieli jakieś oparcie, jakieś doświadczenie. Myślę, że trochę doświadczeń mamy i w budowaniu chyba pierwszego takiego dobrego zespołu. Młodzi zawodnicy, w miarę dobre samochody, bo oczywiście są zawsze jakieś ograniczenia finansowe. I nauka, żadnych wymagań. Nie, że musisz być pierwszy, drugi, trzeci, piąty, absolutnie. Mają jeździć, ćwiczyć, maksymalnie się rozwijać. To nie jest plan na rok. Zazwyczaj są to plany trzyletnie dojścia do jakiejś określonej pozycji sportowej.
Krzysztof, czy możesz przedstawić kierowców?
Na większym samochodzie, na Mitsubishi Lancerze, w tej chwili Evo 3 pojedzie Wojtek Zaborowski. Jeszcze jesteśmy w trakcie testowania pilotów. Na razie pojedzie ze swoim stałym pilotem. I Wojtek Musiał, zawodnik, który ma chyba najszybsze w tej chwili, na pewno najszybsze Cinquecento w Polsce, Sportinga, prawie 100-konnego, także będzie to też duża atrakcja dla widzów, ze swoim stałym partnerem. Myślę, że to są bardzo młodzi, zdolni zawodnicy i że coś z tego będzie. Twierdzę, że najważniejszą rzeczą jest zapewnienie odpowiednich warunków. Warunków treningowych, warunków sponsorskich, odpowiednie opony, żeby zawodnik nie myślał o tym, że ojej, mam znowu dwie opony za mało, tam mi brakuje jakiejś deszczówki. I w zasadzie gros naszych zawodników w Polsce ma ten problem. Non-stop walczy ze sprzętem, walczy z techniką, walczy właśnie z oponami, a my chcemy jak gdyby zapewnić zawodnikom komfort. Komfort, żeby myśleli tylko o jeździe i tylko o swoich wynikach. Może na początku nie o wynikach, tylko o zdobywaniu doświadczeń.
Dostałem propozycję startów nowym samochodem od Krzyśka Hołowczyca. Mam szansę wystartować w jednej z silniejszych klas w N4, zmierzyć się z bardzo mocnymi zawodnikami.
Plan startów. Jedziesz we wszystkich eliminacjach?
Tak, no plan jest taki, że mam zapewnione starty przez 3 lata Mitsubishi. Na pewno cały rok teraz w NC i drugi też. Może jeżeli będzie dobrze szło, to w A-grupie trzeci rok. A teraz startujemy całe eliminacje wszystkie N4.
Stworzono mi możliwość startu nowym samochodem profesjonalnym grupy A. Jest to Cinquecento Sporting, jak widać.
Jest to bardzo przyjemny samochód o dużej mocy, który dobrze się prowadzi.
Jaka jest moc? Coś więcej o tym samochodzie. Jakie są różnice w stosunku do Cinquecento, którym jeździłeś w zeszłym roku?
Moc jest podniesiona o 100%. Samochód ma ponad 100 koni, możemy przyjąć, że ma 105 koni. Inaczej się prowadzi, aczkolwiek moje pierwsze wrażenia są bardzo przyjemne. Przyspieszenie w granicach 7,8 sekundy, tak jak mam powiedziane, jeszcze tego nie sprawdziłem. Hamulce są z tyłu bębny, z przodu tarcze, zacisk dużo większy i faktycznie samochód bardzo szybko hamuje. Dzisiaj testowałem samochód na śniegu i prowadził się wspaniale. Dużo lepiej jak moje Cinquecento.
Plan startów, całe Mistrzostwa Polski, czy jeszcze coś poza granicami?
Z tego co wiem, na razie Mistrzostwa Polski i dodatkowo okręgówki dla treningów.